Mam już żółty biszkopt. Jak zawsze posmaruję go kremem. Warstwa po warstwie. W środku będzie naprawdę dużo kremu. O tak. Idealnie. <laughs> Teraz za pomocą okrągłej foremki w środku robię otwór. Świetnie. Do środka wlejemy coś pysznego. Wrzucam truskawki do blendera i włączam. Och, uwielbiam truskawki. Świetnie. Teraz wlewam to do środka tortu. O tak. Wspaniale. Czas przykryć tort żółtym mastyksem. Wyrównujemy z każdej strony i odcinamy nadmiar. Wspaniale. Dodam uśmiech i serduszka zamiast